Siemanko, witam wszystkich w kolejnym filmie na kanale. Parę godzin temu, no, zależy kiedy oglądacie ten materiał, ale parę godzin od nagrywania tego filmiku premierę miał kolejny zwiastun do widowiska Shang-Chi i Legenda 10 Pierścieni, który premierę będzie miał już we wrześniu, czyli zaraz po wakacjach, czyli nie tak długo. Ale najpierw przed nami Czarna Wdowa. Tak więc dzisiaj zrobimy sobie takie omówienie i reakcję i jakby ujawnienie, opowiedzenie najważniejszych scen z tego nowego zwiastunu, a taką pełną analizę zrobimy sobie w weekend. Także usiądźcie wygodnie, zaczynamy, bo parę fajnych informacji dowiedzieliśmy się z tego zwiastunu. Na początek chciałbym tylko wspomnieć o logo studia Marvel, które robi customowe logo dla każdego ze swoich projektów. Jak tutaj widzicie, logo do Shang-Chi jest złote, co ma odzwierciedlać właśnie te złote 10 pierścieni. Loki ma na przykład zielone, co odzwierciedla jego moc, a reszta filmów ze studia Marvel ma swoje troszeczkę zmienione loga. Na samym początku chciałbym tutaj zaznaczyć, że 10 pierścieni, tytułowe 10 pierścieni, troszeczkę różni się od komiksowych pierścieni, ponieważ w komiksach 10 pierścieni to tak naprawdę 10 pierścieni. Każdy z nich ma inną moc, a tutaj w filmie to po pierwsze są takie wielkie jakby bransolety, ale jest na to powód, ponieważ te pierścienie według lore Marvela należały do wielkiego smoka Fin Fang Foom, o którym opowiem troszeczkę później. No i na jego, nazwijmy to, palcach wyglądałyby jak pierścienie, a na człowieku wyglądają jak bransolety. Także myślę, że to jest taki specjalny zabieg, aby pokazać, że to jest coś kosmicznego, coś nadnaturalnego. Dalej w zwiastunie widzimy, jak te pierścienie działają. Tony Leung, który gra Mandaryna w filmie, używa tych pierścieni. Wyobraźcie sobie taki łańcuch energii, którego ogniwami są właśnie te pierścienie. Wygląda to bardzo fajnie, lecz zupełnie inaczej niż w komiksach. No ale cóż, nie możemy mieć wszystkiego, prawda? Ta scena mnie zaciekawiła, ponieważ widać, że jest to przeszłość. Film będzie przeskakiwał między jakimiś epickimi walkami w przeszłości i w teraźniejszości. No i teraz tak, wygląda na to, że Mandaryn w ogóle się nie postarzał i powiem tak, czy te pierścienie dają nieśmiertelność albo przynajmniej przedłużają życie o setki lat? Zobaczymy, czy w tej legendzie 10 pierścieni coś takiego nam wyjaśnią. Michelle Yeoh gra matkę Shang-Chi i wydaje mi się, że po pierwsze to ona jest tym mistycznym smokiem Fin Fang Foom, tylko pod postacią jakby ludzką, pod postacią człowieka i myślę, że to ona przygotowuje go do starcia ze swoim ojcem, o czym troszeczkę później.
Ale to miałoby sens. Ta scena rozgrywa się ewidentnie, jak możecie spojrzeć, w dzieciństwie Shang-Chi. Zwróćcie uwagę na tło i płaskorzeźby, które pokazują smoka i wodę. O czym opowiem trochę później, bo później zobaczymy inną scenę z udziałem właśnie tej płaskorzeźby. Ale tutaj ewidentnie trenuje młodego Shang-Chi przez całe jego życie, aby prawdopodobnie właśnie starł się ze swoim ojcem albo przygotowuje go do dzierżenia 10 pierścieni. Ojciec Shang-Chi też przygotowuje go do jakiegoś starcia, tylko czy on go przygotowuje do starcia ze samym sobą, czy chce, aby przejął pałeczkę po nim, kiedy jego już nie będzie. Powiedział, że nawet gdyby chciał, to jego ludzie nie byliby w stanie go zabić. I mówi tak: dobrze, że miałem rację, bo ewidentnie wysłał kilka osób, aby sprawdziły jego umiejętności. No i tutaj scena, o której wspominałem, czyli jakby sekwencja nauki na temat 10 pierścieni albo jakiegoś kung fu od jego matki, od matki Shang-Chi. No i to ewidentnie sekwencja, która ma go przygotować do tego wszystkiego, wprowadzić w ten nowy świat, o którym chciał zapomnieć, no ale niestety od przeszłości nie uciekniesz. Jak wiecie, serial będzie rozgrywał się w San Francisco i to jest bardzo ciekawe, ponieważ większość jakby filmów dzieje się w Nowym Jorku, czyli z drugiej strony Stanów Zjednoczonych. Ale co ciekawe, w San Francisco rozgrywa się też Ant-Man i Ant-Man 2 i Ant-Man 3. I ciekawe, czy zobaczymy jakieś malutkie cameo jednego z aktorów, na przykład Louisa, bo on jest taką komediową postacią, która na przykład miałaby jakąś reakcję z Awkwafiną, czyli z Katie. Byłoby naprawdę mega ciekawą sceną, mega śmieszną, to na pewno, ale fajne połączenie to by było. Shang-Chi z Ant-Manem 3, to by jeszcze bardziej zespoiło całe to uniwersum w jedną wielką całość, ale zobaczymy. Chcecie coś takiego? Dajcie znać w komentarzach poniżej. No i tutaj widzimy tą płaskorzeźbę i energię, żółtą energię Shang-Chi. Wydaje mi się, że jest to moment, w którym przypomniał sobie cały trening, to co matka mu powiedziała i jedną z jego mocy jest spowolnienie czasu. No i to właśnie widzimy w tej scenie. Wydaje mi się, że jest to też wejście do jakiejś jaskini Fin Fang Fuma albo wejście czy ukryty jakby skarbiec, w którym trzymane są pierścienie Mandaryna. Kolejna scena to Mandaryn walczący z Jian Nan, czyli matką Shang-Chi. Wydaje mi się, że jest to osadzona scena w przeszłości albo jakaś retrospekcja. W każdym razie zwróćcie uwagę na wygląd aktorów. Nie postarzeli się ani nie odmłodzili się ani o sekundę, tak więc wydaje mi się jednak, że te pierścienie dają jakby nieśmiertelność albo wiecznie młode życie. No i tutaj wygląda na to, że Mandaryn również nauczył się od matki Shang-Chi, jak kontrolować moc tych bransolet. No i w jednej z ostatnich scen widać tego wielkiego smoka Fin Fang Foom, ale wydaje mi się, że to nie jest on, ponieważ wygląda zupełnie inaczej niż w komiksach. No ale Kevin Feige mógł zaadaptować jego wygląd w zupełnie innym jakby kierunku i wydaje mi się, że to jest właśnie Fin Fang Foom. A cała scena to jest scena, w której na przykład Shang-Chi mocno obrywa, przegrywa i dostaje taką wizję, w której właśnie smok mówi mu, że to jest twoje przeznaczenie, aby dzierżyć 10 pierścieni, a teraz się obudź i je po prostu weź. Coś w tym stylu, aż mam ciary, jeżeli coś takiego będzie, to będzie mega fajne. To będzie prawdopodobnie tuż przed pojedynkiem z Mandarynem, który zobaczycie za chwilę. Na początku zwiastuna dostaliśmy zdjęcie takiej wyspy. Prawdopodobnie będzie to wyspa, gdzie rozegra się główny pojedynek, ponieważ zaraz po tym dostaliśmy takie szybkie ujęcie, gdzie Shang-Chi spada na ziemię, uderza na ziemię, skacze z jakiejś skały albo z helikoptera, nieważne. W każdym razie, co jest ważne, to jest to, co stoi przed nim, czyli taka czerwono-czarna mozaika, którą widzimy w ostatnim pojedynku ze swoim ojcem. Zwróćcie na nią uwagę. I teraz tak, jeżeli chodzi o moce, Mandaryn ma niebieskie, a Shang-Chi żółte. I jest to prawdopodobnie po to, aby rozróżnić moce dobra od mocy zła. I wydaje mi się, że to jest jedyny powód, dla którego ich moce się różnią. No i jak możecie zwrócić uwagę, każdy z nich, Mandaryn i Shang-Chi, mają po 5 pierścieni. Prawdopodobnie w scenie z tą płaskorzeźbą Shang-Chi odnajdzie pierścienie, ale tylko 5. Nie są to inne pierścienie, ponieważ wtedy Mandaryn miałby 10 pierścieni, a Shang-Chi 5. Czyli ja albo mu wykradnie, albo nauczy się ich, nie wiem, opanuje ich moc i wezwie do siebie, ale tylko 5, tak żeby walka była wyrównana. No i oczywiście Shang-Chi na samym końcu wygra, no bo nie ma innej opcji. No i teraz przechodzimy do tej wielkiej sceny, która miała miejsce na samym końcu zwiastunu, czyli Abominacja wraca do MCU. Pierwszy raz widzimy ją od 2008 roku. Tim Roth, który wcielał się w Abominację w Niesamowitym Hulku, ma powrócić do serialu She-Hulk. Tam ma mieć dużą rolę, bardzo dużą rolę. Ale jak widać w zwiastunie do Shang-Chi pojawi się znacznie wcześniej niż myśleliśmy. No i teraz najpierw opowiem o jego wyglądzie, który jest mega bardzo zbliżony do tego komiksowego. Zwróćcie uwagę na odświeżony wygląd. Ma łuski gdzieś tam za uszami, które idealnie pasują do jego wyglądu. Ma zmienioną trochę kolory, ma zmieniony koloryt skóry, nowe łuski na grzbiecie, także jego design jest zbliżony do tego, który widzieliśmy w 2008, jednak ten jest bardziej komiksowy. No i teraz tak, jak wyjaśnić jego zmianę? Prawdopodobnie powiedzą, że przez te 5 lat, czy w ogóle od 2008 roku, nie mam tutaj na myśli o przeskok w Avengers Endgame, serum, które zażył, po prostu dało mu pełny efekt i teraz właśnie wygląda tak. No więc bardzo fajnie jest zobaczyć Abominację w zwiastunie, w MCU. Wygląda na to, że jest no mega silny. O tym, z kim walczy, opowiem za chwilę, ale najpierw powiem tylko tyle, że wydaje mi się, że w tym turnieju, który prawdopodobnie będzie wielkim turniejem a la Mortal Kombat o przetrwanie wszechświata, być może, a być może nie, nie wiem. Abominacja będzie miał dosyć małą rolę w tym filmie. Prawdopodobnie więcej go nie zobaczymy oprócz tej walki, która będzie trwała, no nie wiem, może z 5 minut. A walczy z nikim innym jak z Wongiem. I teraz tak, dlaczego to jest Wong? Skąd to przypuszczenie? Ponieważ we wrześniu 2020 na Twitterze pojawił się taki wpis, że aktor grający Wonga, czyli Benedict Wong i Simu Liu, który wciela się w Shang-Chi, byli razem w Azji na planie zdjęciowym do filmu Shang-Chi. Wtedy nie powiedział, że będzie brał udział w tym filmie, tylko jest po to, aby wesprzeć młodego aktora w jego przygodzie, nowej przygodzie w MCU. Teraz wiemy, że się tam pojawi. No i używa mocy, magii, która ewidentnie pochodzi od doktora Strange'a. Dlaczego tam jest, po co, kiedy, jak, gdzie? Nie mamy zielonego pojęcia, ale na pewno będzie fajnie zobaczyć takie nawiązanie właśnie do innych filmów MCU, który, tak jak powiedziałem, pomoże osadzić Shang-Chi w tym całym multiversum, w tym całym świecie stworzonym przez Kevina Feige, tak aby ten film Shang-Chi nie wydawał się taki oderwany od reszty filmów, tylko właśnie takie małe easter eggi, jak na przykład tarcza Kapitana Ameryki, prawdopodobna tarcza Kapitana Ameryki gdzieś na ścianie, Abominacja z 2008, Wong z Doktora Strange'a. Także takie małe smaczki dodają temu filmowi takiego jakby osadzenia w świecie MCU. Jeżeli widzieliście ten zwiastun, dajcie mi znać, co o tym sądzicie, co sądzicie o moim takim ogólnym omówieniu. Oczywiście, tak jak wspomniałem, podczas weekendu zrobimy sobie taką głębszą analizę i jakby omówienie historii, które mogą pojawić się w zwiastunie. A teraz takie, jak powiedziałem, ogólne omówienie, reakcja.
na nowy zwiastun Shang-Chi, który premierę będzie miał już 3 września 2021 roku, czyli fajny prezent od studia Marvel na taki początek szkoły. Także rozpisujcie się, a ja przypomnę, że w komentarzu przypiętym macie link do sklepu, w którym z kodem Kocham Kino albo Kocham Kino 10 dostaniecie 10% zniżki na zajebiste bluzy i koszulki i nie tylko z Marvela, no i też nie tylko z Marvela. Na razie.
Hej ty, jesteś jeszcze? Zaczekaj. Skoro mam twoją uwagę, to spójrz do góry, gdzie zobaczysz inne ciekawe materiały z kanału. A jeżeli jeszcze to oglądasz, to kliknij przycisk po prawej stronie, aby nie ominąć kolejnych materiałów. No i nie zapomnij odwiedzić sociali. Linki jak zwykle w opisie. Trzymajcie się, na razie.